Górne otwory znowu nie pasują. Czy to sześćdziesiątka ma trochę na bok? No to ewidentnie płyta jest zrobiona inaczej. No bo ja zakładam drugi raz w życiu drugą taką płytę i drugi raz mam problem. Teraz tak, przywiozłem most, ale rozstaw szpilek prawdopodobnie się zgadza. Tu mamy sto siedemdziesiąt, tam mamy sto sześćdziesiąt. Jak przyłożyłem bęben od gaza tutaj, no to te dwie szpilki by pasowały. Czy uda się ten most odwrócić tak jak chciałem, bo te wtedy trzeba tak. Zobaczymy, czy to spasuje i czy spasuje kąt wychylenia sworznia, bo w najgorszym wypadku będę musiał ciąć i tu, i tu. Z tego koła są robione różne rodzaje przystawki, ktoś to wcześniej sobie wymyślił. Łapie, ale trzeba tutaj lekko. Także pokrywę się zdejmie, coś tam się rzuci i frezikiem rozszlifuje. Więc to koło przychodzi tu. Zebrać, stoczyć, roztoczyć i wspawać tutaj blokadę od trzydziestki. W ogóle wam chciałem powiedzieć niesamowita historia, bo e, już wam pokazuję, tylko przyłożę. Zobaczcie. Górne otwory znowu nie pasują. Dół jest ok. Tu wszystko ok, a górne są przesunięte. I teraz moje pytanie brzmi, ale zaraz to sobie sprawdzimy, czy to sześćdziesiątka ma trochę na bok, czy te płyty są tak wykonywane jak wykonywane, bo w białej perle było to samo. Identyczna sytuacja, dół pasował, góra nie pasowała. Dobra. Ale teraz to już mi dało dużo do myślenia, bo no po, po tylu latach kupuję taką samą płytę i jest to samo. Więc sobie tutaj weźmiemy jakąś poziomicę czy coś takiego i zaraz to będziemy sprawdzać. Czy to na odlewie mostu jest źle, czy tu? Bardzo jestem ciekaw. Mam listwę od bizona zgalwanizowaną. Dobra, przykładamy z zewnątrz i tu najeżdża. Przykładamy z zewnątrz i tu brakuje. No to ewidentnie płyta jest zrobiona inaczej. Zastanawiam się, czy Zetor ma to krzywo, czy po prostu ten producent to klepie te płyty, po prostu tak mocno wali kaszanę. Ale no to już odpowiedzcie, e, odpowiedzcie sami. Może ktoś z Was już się spotkał z takim przypadkiem, że zakładał płytę i nie pasowała, czy to do Zetora, czy do sześćdziesiątki. Możecie się podzielić swoimi doświadczeniami, jeżeli chodzi o te płyty. No bo ja zakładam drugi raz w życiu drugą taką płytę i drugi raz mam problem. Dobra, przyszły siłowniki do tuza. To są na przed, do przedniego tuza, to są identyczne jak były u Adriana, także mamy sprawdzony. Tuz będzie taki sam.
Więc tutaj yy, nie kombinujemy. I teraz tak, przywiozłem most i teraz muszę rozkminić, bo z tej strony są z lewym gwintem szpilki, także muszę od drugiego mostu wyciągnąć, żeby wszystkie były z prawym i wtedy muszę nakrętki takie, tu już dopasowałem, to są chyba od przyczepy. Mi tu gwint pasuje, więc będę musiał, jak rozbiorę, powyciągać i oczywiście to wszystko zgalwanizować. Tylko zgalwanizujemy na biało, żeby pasowało do reszty ciągnika. Tak samo szpilki tylnie od yy, piast. I teraz tak, okazuje się, że ta gwiazda felgi, która mm, tutaj będzie przychodzić, tutaj mamy otwór jakby ten środkowy sto sześćdziesiąt, gwiazda, która ma przyjść, ma sto siedemdziesiąt i ma osiem szpilek, tu jest sześć. Ale rozstaw szpilek prawdopodobnie się zgadza, bo to jest taki sam rozstaw jak tutaj. Taki sam jak tutaj, tutaj jeszcze muszę wyczyścić do gołego, jak jest z tamtej strony, bo tu nie okleiłem, bo się zamotałem. Tu jest ładnie oklejone, więc trzeba, znaczy się wyczyszczone. Oklejone było, więc jest gołe. I teraz tak, mamy taki sam rozstaw, tutaj pasuje. Tu mamy sto siedemdziesiąt, tam mamy sto sześćdziesiąt. Jak przyłożyłem bęben od gaza tutaj, no to te dwie szpilki by pasowały i by trzeba na... Poczekajcie, bo to mamy taką, no. Te dwie by pasowały i tu by trzeba dwie nawiercić, więc się mijają ładnie z tymi wszystkimi otworami. Więc będzie wystarczyło do tamtej gwiazdy dotoczyć taki pierścień pół centymetra i wspawać, żeby tu ładnie pasowało. No i zaspawać yy, te trzy otwory w gwieździe i nawiercić cztery. I myślę, że no powinno to być git, ale to zaraz sobie gwiazdę zamówię, jak przyjdzie, to będziemy tutaj tworzyć. A ja się biorę teraz za rozbieranie. Muszę te szpilki, jakby fajnie było, jakby się udało wymontować, to już by można do galwanizacji to zawieźć i już by coś było do przodu. No bo jak już będę miał wbite w piast te szpilki, no to już żeby były docelowe, nie? Więc tak to wygląda na tą chwilę. No i trzeba to rozbierać, zlać olej najpierw. No i rozbierać. O, najpierw zlejemy olej. Dobra, odwrócony. Teraz trzeba go podnieść, tu żurawią go podniosę i będę zlewał olej, niech sobie zlatuje i powoli to trzeba rozkręcać. Bo tu mamy lewy gwint, więc trzeba poszukać z drugiego mostu, może będą pasować, mam nadzieję. Szpilki to wtedy by się wszystkie na normalny, normalny gwint taki zało- założyło. I trzeba rozkręcać, później zobaczymy, jak z tym skrętem. No zobaczcie, no to koło skręciło dosyć, ale no to No słabo, nie? No ten gaz ma słaby skręt. To już jest też ten problem, że ogranicza, ogranicza tutaj. Zobaczcie. To już dotyka śruby praktycznie. Więc tu nie ma... A, ale to jest mocowanie amortyzatora, to to wyleci. No to by jeszcze trochę można było ugrać, o ile przegub pozwoli, no. Będę się starał jak najlepszy zrobić ten skręt, no i zrobimy, żeby te koła były pochylone, nie? Chciałem w ogóle dać y, trochę szerzej, ale będzie źle, ponieważ to nie może wystawać za, za oponę, bo to źle wygląda i jest niefunkcjonalne, bo jak na przykład jedziemy gdzieś przy krawędzi, przy takim murku, czy no przy czymkolwiek, no to opona przechodzi, a piastą się uderza, nie? Ale jakbyśmy go rozsunęli i dali koła takie wewnątrz, mocno do środka, to wtedy nie nadchodziłoby tak koło i by było więcej miejsca na przykład do maski i tak dalej. No tu będą dosyć duże koła, więc no to ma znaczenie. Dobra, zlewam olej i się biorę za rozbieranie tego. Bębny trzeba wywalić, wszystko porozbierać. Zobaczyć, czy to można obrócić, bo on będzie do góry nogami, więc to też jest ważny aspekt. Spuszczony olej, ale rozlało mi się trochę oleju. Nawet nie trochę, ale jest okazja, żeby przetestować właśnie ten specyfik. Już wam pokazuję. Firma Teger pochłania substancji ropopochodnych. Skuteczna i bezpieczna formuła do usuwania płynnych zanieczyszczeń z powierzchni płaskich. Czy, ten, czy to aż jest takie płaska powierzchnia, to nie wiem, ale zobaczymy, co to się stanie. Dobra. Zobaczymy. No chyba tak to trzeba zrobić jeszcze. Można by... Jakiś sposób użycia jest? Chyba sposób użycia jest. Preparat rozsypać bezpośrednio na zanieczyszczone miejsce i pozostawić do czasu wchłonięcia. A, zalecane jest dodatkowe wymieszanie sorbetu z cieczą za pomocą szczotki. Po zakończeniu procesu wchłaniania sorbet zamieścić i zutylizować zgodnie z właściwościami wchłoniętego materiału. No i tyle. Dobra, zobaczymy. Można by to było przemieszać, bo to jednak taki gęsty olej jest. To zaraz czymś tu przebełtamy i zobaczymy, jak to zadziałało. No więc tak, trochę tutaj rozebrałem ten most. W ogóle ciekawy patent jest tutaj na Na dokręcanie łożysk, bo mamy nakrętkę z takim bolczykiem. Później przychodzi ta podkładka, która ma ten jeden dłuższy yy, tutaj pod wpust i dokręca się drugą nakrętką. Ciekawy temat. Na pewno dużo wytrzymalsze niż te tutaj rozwiązania z tymi zaginającymi podkładkami. Co tu jeszcze? O, słychać tatę, jak tam tnie trawę. Przemierzyłem, jeszcze raz musiałem to złożyć, bo przemierzyłem sobie, że sto dziewięćdziesiąt cztery ma most i w białej perle mamy skrócone na sto pięćdziesiąt pięć, a tutaj sobie zrobimy chyba sto sześćdziesiąt, tak wyliczyłem, bo poszedłem zobaczyć do kół, do felg tylnych i tylnie felgi, a zresztą na razie felg wam nie pokażę. Dopiero jak będziemy przymierzać, to zobaczycie. To na razie wam nie pokazuję felg, jakie będą. I właśnie jak przymierzałem felgi, no się mierzyłem, to z tyłu mógłbym poszerzyć troszeczkę tył jeszcze, bo sto pięćdziesiąt cztery mamy od piasty do piasty, abyśmy zrobili takie sto, dziesięć centymetrów szerzej, czyli sto sześćdziesiąt cztery by się dało na tych felgach zrobić, takie ułożyć, tak gwiazdy odwrócić, więc tak raczej się zrobi. To tutaj sobie tam będzie troszeczkę szerzej, tutaj sto sześćdziesiąt i będzie ok, nawet by tu mogło być więcej ze sto siedemdziesiąt, ale nie będziemy przesadzać, żeby za szeroko to nie było, bo będzie głupio wyglądać, jak będzie za szeroko, nie? A chodzi o to, że będzie większe koło, no i żeby nam nie przycierało tutaj o ramę czy o cokolwiek, nie? Wiadomo, czym większe koło, tym bardziej będzie zachodzić. No właśnie. Więc tak to tutaj będzie wyglądać. W ogóle śmieszne hamulce, bo na każdą szczękę jest oddzielny tłoczek. No ale może lepsze rozwiązanie, cholera wie. Tak se ktoś wymyślił i tak jest. Dobra, ja na dzisiaj kończę zabawę, dopiero widzimy się po, po weekendzie. Dobra, jest już po weekendzie. No tutaj to wygląda tak, jak wyglądało wcześniej, ale przyszły nam paczki. I teraz tak, yy, tutaj mamy takie gadżety. Tutaj jest nowy wieniec Ursusa. Tu mamy takie śrubokręty Stegera. Zobaczcie, takie wybijaki, coś podobne jak mam. Wybijaki, przebijaki. Zestaw nasadek do uszkodzonych śrub i nakrętek. Kute. Tego jestem ciekawy właśnie, jak to, jak to będzie się zachowywać. Kurde, mogłem to zamówić. Yy, mogłem to zamówić troszkę wcześniej, bo miałem faktycznie parę śrub tutaj w tych obudowach pourywanych. To czekajcie, tu chyba jakoś tak, jakoś tak. O kurczę.
Szesnastka calowa z szesnastką, tak pomieszane. A i wtedy jest normalnie albo na grzechotkę, albo na kluczyk. Nie no, powiem wam, ciekawy, ciekawy temat. Jeżeli ta stal, z jakiej jest wykonana, jest wytrzymała, no to myślę, że to będzie yy, super. No zawsze tam się da jakoś poradzić z spawarką i tak dalej, no ale mając taki zestaw na pewno będzie dużo prościej. Także to fajna zabawka. Zestaw wkrętaków profesjonalny, czyli to są takie wkrętaki pewnie bardziej elektryczne, czyli coś dla Kuby chyba. No jaki fajny ten. Fajnie, że w takich pojemniczkach są, a nie, nie z luzem. Tak jak no tutaj są śrubokręty, zobaczcie. No tutaj jest pojemniczek do tego, tak? Ale śrubokręty są luzem, no to już trzeba coś yy, kombinować. Będzie jakieś mocowanie, czy gdzieś wrzucić, nie? A jednak co w pojemniku, to już jest zawsze na miejscu. O, o kurczę, próbówka. A, i tu jest wtedy do tego taka główka. Hmm, ciekawe. Ciekawe, typowo elektryczne są jakieś tu torksy, widzę. Yy, płaskie. Wygląda to całkiem przyzwoicie. Zobaczymy, jak Kuba oceni, jak przyjedzie. Ale no fajnie. Ekstra. Taki zestawik. No takich rzeczy, jeżeli chodzi o klucze, czy to właśnie śrubokręty, czy jakieś klucze, no to czym więcej, tym lepiej, nie? To chyba myślę, że każdy wie. Bo dobrze mieć na przykład, tak jak ja tu w szafce za bardzo nie staram się nie używać tych kluczy, tylko tych, co mam powieszone, żeby zawsze mieć jakiś zestaw, który jest sto procent kompletny. Bo później nagle się okazuje, chodzisz, szukasz siedemnastki, a nagle w żadnym zestawie nie ma siedemnastki, nie? Także staram się zawsze używać yy, jednego zestawu, że jak mam jakąś awaryjną sytuację, że szybko muszę odkręcić, to żeby nie szukać, jak gdzieś zostawiony jest. A u nas jest taka sytuacja, że yy, no, no nie robię, nie zawsze robię sam, nieraz coś tata po prostu robi przy maszynach, czy coś gdzieś zostawi. No i później ciężko jest się odnaleźć. Tutaj mamy takie haki jakieś do wyciągania, do przetykania. No na pewno się przydadzą, bo nieraz się kombinuje, jakieś druty wygina albo elektrody A tu już będzie coś takiego. No. Czy o-ring jakiś skądś wyjąć? Myślę, że haków, podbieraków precyzyjnych. Fajna, fajna rzecz. Także to wszystko się przyda, jak to się mówi. Także tutaj firma Teger i Waryński. Oczywiście dziękujemy za te fajne zestawy. No i od nich oczywiście, yy, od nich tutaj yy, mamy części na ten ciągnik, bo to jest z nimi razem projekt budowany. Więc tutaj mamy wieniec. No, ale to jak koło zamachowe przyjdzie, bo już zawiozłem do tokarza, do pana Janusza. On ma już wprawę i, i też mnie trochę odciąży, bo ja tu mam co robić. Ja się tutaj pobawię z tym mostem i przywiozłem też tulej. Nie wiem nawet gdzie ją położyłem, czy w samochodzie jeszcze jeździ? Nie, przy tokarce. Tulej, żeby mo- do mostu przyspawać. No i teraz jeszcze się rodzi pytanie, czy uda się ten most odwrócić tak jak chciałem, bo te wtedy trzeba tak tą piastę dać na tą stronę i ją odwrócić, żeby był drążek z tej samej strony. Zobaczymy, czy to spasuje i czy spasuje ten kąt wychylenia sworznia, bo w najgorszym wypadku będę musiał ciąć i tu, i tu most wtedy, nie? No ale to się zobaczy. No zależy mi na tym po prostu, żeby były duże koła, dlatego musi być przystawka na dwóch kołach. A co do przystawki, mamy tutaj koło. No pierwsze to jak już zacząłem o tej przystawce, to pokażę. Koło Zetor z takim numerem. Koło napędu przekaźnika oryginał Zetor. I to koło, z tego koła są robione różne, różnego rodzaju przystawki. Ktoś to wcześniej sobie wymyślił. Zębów mamy, jest tu coś napisane? Czy muszę liczyć? Nie, pewnie będę musiał policzyć wam. Ale jest chyba, teraz żeby się nie pomylić, czterdzieści osiem? I to koło przychodzi tu, tylko nie trzeba podfrezować jeszcze. Trzeba podfrezować obudowę, bo wcześniej się nie, tego nie zrobiłem, bo nie miałem tego koła. O, ono tam łapie, ale trzeba tutaj lekko podszlifować. Także pokrywę się zdejmie, coś tam się rzuci i się frezikiem rozszlifuje. Więc to koło przychodzi tu i będzie musiało przyjść drugie koło z tamtej strony, bo wał chyba będzie pod tamtą stroną. No zobaczymy jeszcze. No i coś podobna sytuacja jak u Adriana, tylko że u Adriana były takie szerokie koła yy, dorabiane. Tutaj pójdziemy trochę szybciej i po prostu zrobimy z tego. Więc to trzeba zebrać, stoczyć, roztoczyć i wspawać tutaj blokadę od trzydziestki. No i półośkę od trzydziestki trzeba załatwić. A, no to jeszcze też muszę zamówić. A widzicie, mogłem dzisiaj zamówić, bo idzie kolejna paczka z wieszakami i siłownikami.
Więc to koło, a drugie koło albo trzeba będzie dorobić, albo coś się jeszcze wymyśli. Ale to zobaczymy, ile zębów ostatecznie wyjdzie. Tutaj jest na zaczep dolny. Oryginał to jest Zetor. Zobaczymy, czy to tutaj spasuje. A, jakby stąd. Więc to mamy. Tego brakuje w białej perle i nie można przez to zaczepu założyć. Także do białej perły też będę musiał takie zamówić. Nie wiem, to wygląda, jakby było wypiaskowane albo coś takiego. Bo jest taka sama struktura jak po piaskowaniu. Więc trzeba będzie to... No już wiem, co się z tym zrobi, się zgalwanizuje. Dobra, mamy napęd pompy. Taki sam jak do białej perły. Helmet. Mamy tutaj sworznie yy, na dół do wbicia, bo tamte uchwyty też mamy nowe. Tutaj mamy zestawik od ciężkiej serii. Zobaczymy, jak to się sprawdzi, no bo będą wieszaki właśnie też od ciężkiej serii. Tutaj mamy ten element. No chyba w każdej sześćdziesiątce jest wytłuczony, także mamy to. Jeszcze będzie potrzebny tutaj sworzeń i tu u góry. No ale to zobaczymy, jak to się w ogóle zamontuje. No tu na dole, no to mamy to oryginalne. Już tu mamy pompę hydrauliczną. Chyba największa, jaka tam jest dostępna. Pompa hydrauliczna podnośnika trzydzieści dziewięć litrów. Więc jeżeli hydraulika będzie całkowicie na zewnątrz, to mam nadzieję, że ta pompa sobie poradzi. Dobra. Ale do tego to jeszcze długi temat, no bo trzeba pokrywę yy, przerobić. Tam pozatykać i zrobić wyjście i poskładać. Tu mamy haki na y, drugiej kategorii. Tu mamy lekki na przód do spawania, a na tył mamy ciężki. No nie wiem, czy to nie trochę przesada, no ale H D, ta większa. Kategoria druga, no to już jest kawał haka. No i tu mamy tą kolejną część. No i mamy jeszcze, jeszcze to. No i tutaj wchodzi ten yy, sworzeń właśnie. To. Mogę wam to pokazywać. Jakby coś tam, ale, ale no katalogi są wszędzie dostępne, więc to nie jest tam jakiś problem sobie yy, takie znaleźć. No haki mogę wam pokazać, jaki mają numer, te mniejsze drugiej kategorii. Yy, no i większe też jest drugiej kategorii, czyli to samo jajko, ale po prostu hak jest tutaj masywniejszy, nie? Więc takie mają numery. Tu jest S pewnie, czyli lekka, a tu Więc to sobie tutaj wraca na razie. No front robót, jak to się mówi, jest. Więc to wszystko zaraz sobie pochowam do szafki, żeby mieć ładnie poukładane. Bo już tu się zrobiło trochę tego wszystkiego za dużo. Jeszcze wam tu pokazałem, to już w ogóle. No i co tutaj? Wsiąkło? Chyba wsiąkło, nie? O, zobaczcie. Także proszek działa fajnie. Jeszcze można trochę poroz... Ale wszystko ładnie się... Ładnie wsiąkło, także jest git. Dobra, to muszę rozebrać dalej. Tu trzeba wyjąć półoś. I z tej strony, to trzeba wszystko rozebrać, no co tam mówić. I miałem tak zrobione, że w białej perle jest odtąd, od tego miejsca do końca, no z drugiej strony jakby. Jest sto pięćdziesiąt pięć, tu zrobimy sto sześćdziesiąt, bo tył będzie można rozstawić dziesięć centymetrów szerzej. O, przyjechał wuja, bo tu mamy jeszcze takiego pacjenta na szybką akcję, więc